Witam na pierwszym odcinku na moim kanale. Będziemy grali w Darkest Dungeon, grę bardzo brutalną, mroczną i krwawą, jednak posiadającą bardzo ciekawą mechanikę turową. Zapraszam do oglądania.
Brigands have run up these lanes.
Tutaj mamy mapę, po której kierujemy się przechodząc z sali do sali, idąc po korytarzu.
Is just ahead.
Do przodu idziemy na przykład, możemy iść klawiaturą, bądź klikając myszką przed naszymi bohaterami.
Dispatch this passion.
Spotkaliśmy przeciwnika, więc zaczyna się walka.
May hear of your arrival.
Tu są umiejętności naszych bohaterów, bądź przejście z miejsca na miejsce, zamieniając się z innym bohaterem, bądź przeczekanie tury, która zwiększy stres naszego bohatera, o czym powiem później. I walczymy, atakujemy cięciem parszywego rzezimieszka. On sieczką atakuje naszych bohaterów. Krytyk to nieszczęsny na samym początku gry, jeszcze w tutorialu.
The end approaches.
A my naszym krzyżowcem dobijamy go, waląc mu przez łeb mieczem. Idziemy dalej.
These nightmarish creatures can't be fed.
Zdobyliśmy trochę jedzenia, które możemy zużyć, żeby troszkę wyleczyć naszych bohaterów.
They can't be.
Nie jest jeszcze nam one to bardzo potrzebne. W korytarzu możemy też spotkać takie obiekty. Na przykład po prostu można go przetrzepać i zdobyć z niego różne rzeczy, które potem stanowią pieniądze pod koniec misji za pieniądze.
Nothing unchecked. There is much to be done crisis.
Teraz walka z najtrudniejszymi przeciwnikami.
An ambush. Send these vermin a message.
Użyjemy strzału rozpryskowego, który strzela w trzy osoby pierwszej linii, trzy osoby w trzech pierwszych liniach.
The right promoter has hit, and their kind is no longer welcome.
Dzięki czemu trafimy też w drugiego przeciwnika, bo gruby jest na dwa pola. Potem użyjemy naszego krzyżowca, żeby zaatakować po prostu grubego. Nie mamy żadnego ataku, który moglibyśmy do tego większego przeciwnika uderzyć go po prostu. No to normalnie. Każdy atak idzie w grubego, ponieważ jego umiejętność przesunęła naszego krzyżowca za no i tego oprycha. Nabili nam krwawienie dwa obrażenia na rundę. Przez 3 tury będzie to więc 6 obrażeń. Chyba że krwawienie zostanie wzmocnione, wtedy czas się zregeneruje, a krwawienie będzie silniejsze. Wykrwawił się.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened
A tutaj dobijamy uderzeniem miecza i zbieramy rzeczy.
Success.
Misja ukończona.
Clearly here.
Tutaj jest skrzynia, bandycka skrzynia z pułapką, więc wiedzieć, że jest pułapką.
Or is it
Jednak w następnych miejscach nie będziemy wiedzieć, na przykład czy coś ma pułapkę, czy nie, więc będzie trudno stwierdzić, czy opłaca się otwierać takie rzeczy. Jednak na wszystko jest sposób. Też w grze jest bardzo ciekawy mechanizm nawyków. O czym opowiem za chwilę. Tutaj właśnie nasz Reynald Krzyżowiec zdobył nawyk zakrzep, który daje mu odporność na krwawienie. Wracamy do osady. I nasi bohaterowie podbijają pierwszy poziom.
Such as it is. This squalid hamlet feasted
I tak, na przykład nawyki.
was
Reynold ma wojownika świadomość, ma więcej obrażeń, jeśli nasza pochodnia ma powyżej 75%. I zakrzep, który dostał przed chwilą, który daje mu odporność na krwawienie. Ale niestety ma bojaźń Bożą, przez co jedynie w mieście może stres zrzucić z siebie przez modlitwę, a i ma kleptomanię, czyli skłonność do kradzieży. Kleptomania jest bardzo irytująca, ponieważ w dungeonach będzie na przykład będą plecaki, jakieś różne rzeczy, których po prostu Reynold ukradnie je dla siebie, przez co drużyna ich nie dostanie. Samo Dismas, no znany oszust, przez co nie może uprawiać hazardu w mieście. Ale ma silny czerep i dobry refleks, przez co jest po prostu w pewien sposób silniejszy w każdym wypadku. Po pierwszej misji, no tak naprawdę tutorialowej, odblokujemy trzy miejsca. Cmentarz. Tu będą pojawiać się martwi bohaterzy, którzy umarli podczas jakiejś misji.
Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion.
Tu wspomnienia Antenata, czyli wszystkie jakieś filmiki, jakieś piery, różne notatniki i tak dalej.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
I Diligence.
Women and men, soldiers and outlaws, flowers and corpses.
W Diligence'ie można zdobyć nowych bohaterów. Są oni dają co misję, wybieram tych dwóch i ulepszamy sobie Diligence, żeby mieć więcej bohaterów tym razem, bo ci zapewne będą zestresowani.
All will find their way to us now that the road is clear.
Jeszcze o tym opowiem później. Więc wyruszamy na następną podróż.
A mecca of madness and morbidity.
Sprawdzamy sobie, jaki bohater jest dobry na jakiej pozycji. Widać, że nasza kapłanka jest dobra w linii ostatniej, więc dajemy ją tutaj.
Your work begins.
A Mandeville, czyli badaczka zarazy, jest najlepsza w trzeciej linii, więc dajemy ją tu. Mamy tutaj zwiat, mapa krótka, wypada 90%, więc bierzemy zapasy. Na mapę krótką najlepiej jest wziąć coś 8 prowiantów, 8 pochodni, żeby nigdy nam nie zgasło, żeby zawsze być jasno.
The cost of preparedness measured now in gold, later blood.
I nie wiem, jedną łopatę i parę innych rzeczy. Jeden klucz na pewno też. No i wyruszamy.
Pierwsza misja w ruinach. Przechodzimy do następnej sali. Jeszcze o tym stresie. Stres polega na tym, że nasi bohaterowie po prostu się stresują, gdy są na przykład w walce, jakiś przeciwnik może na nich rzucić jakieś wizje złe, albo stresują się po prostu, kiedy jest ciemno i tak dalej. No sobie pochodnie, bo już tam lekko zgasało. Dwóch przeciwników bardzo słabi. Szybko sobie raczej z nimi poradzimy. Pudło niestety. Ale tutaj wyrokiem dobijemy tego przeciwnika.
Formation is broken. Maintain the offensive.
Crusaderem, krzyżowcem po polsku dobijemy drugiego. Misja wygrana. Otwarta skrzynia oznacza, że nie możemy od razu wziąć z niej rzeczy.
Triumphant pride
Bierzemy. Idziemy dalej. Tak, wracając. Stres polega na tym, że nasi ludzie się stresują. Na przykład przy takim rumowisku, gdybyśmy nie mieli łopaty, tylko odblokowali drogę ręcznie, po prostu nasi ludzie by się bardzo zestresowali i najprawdopodobniej straciliby trochę życia. A nie chcemy tego, ponieważ kiedy nabije się 100 stresu, bo psychika bohatera zostaje sprawdzana. Przez co na przykład może on dostać dosłownie szajby i na przykład dostać jakiś minusowy perk do końca walki, który na przykład powodowałby to, że na przykład sam się okaleczał. Wykonywałby sam jakieś akcje, coś takiego, no, różnie bywa.
Unnerved, unbalanced.
Potem, kiedy dobijemy do 200 już,
Pit.
bohater dostaje zawału serca, przez co dostaje na siebie obrażenia, które sprowadzają go do zera i przyprowadzają do bramy śmierci. Brama śmierci polega na tym, że bohater ma już kompletne zero obrażeń, jednak można go wyleczyć, przez co potem dalej będzie w walce, jednak dostanie bardzo silnego debuffa.
Continue the
No, pochodnie zapomniałem zapalać, ale będzie żył.
As the lightning approaches,
Ale jeśli jednak jest w bramie śmierci, to następne obrażenia, jakie dostanie, mają szansę go zabić procentową, więc jest szansa przeżycia. Pójdziemy sobie tutaj w prawo. O, tutaj na przykład Mandeville już bardzo wysoki stres, więc trzeba uważać. O właśnie, jak mówiłem, kleptomania. I ukradł nam wodę święconą i złoto. Na szczęście mieliśmy wodę święconą, więc jeśli będzie jakieś miejsce do użycia jej, będziemy mieli jak to zrobić.
O, właśnie, tak jak mówiłem, kapliczka pod wodę święconą. Więc będziemy mogli na spokojnie użyć. Użyjemy nacięcia na szkielecie. Dokładnie na kościanym żołdaku. Że przeciwników jest trzech, to ja lubię używać strzału rozpryskowego w każdego. O, niestety pudło, to już mógł leżeć jeden. Oprych chyba dużo zostanie obrażeń. Mniej więcej połowa zdrowia. Tutaj kara boska, tak.
Another abomination cleansed from our lands.
Jeden już nie żyje. Tutaj dobijemy drugiego. Dokładnie. I tutaj Dismas strzał z kusznika. Nasza kapłanka trochę oberwie. Ale tutaj uleczy Dismasa może. Crusader czyści drogę. No i tutaj nasza badaczka dobija kusznika.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Wywalamy łupy. Tutaj użyjemy wody święconej, jakby się dobrze pamiętam. To zmniejszało stres. Tak, zmniejszyło 20 stres. Bardzo dobrze. Leczyło jeszcze naszą badaczkę. Idziemy dalej. Nasi ludzie się stresują, więc trzeba wejść w pochodnie. I pułapka, szczęście unik. Odpalamy pochodnie. Idziemy dalej przed siebie. Było pusto. Idziemy tutaj, ponieważ tam nas jeszcze nie było pułapka. Niestety obrażenia i stres, pułapki bardzo stresują, trzeba na to uważać.
Mind that such missteps are the exception.
Niestety nie zawsze się da. Skrzynia. Takie skrzynie na przykład są często pod klucz. Spróbujemy szybko zabić akolitę okultystów, żeby nie mógł, żeby nie miał możliwości zdebuffowania nam kogoś, żeby nie nabić większej stres.
Well struck. A slow death.
Szybko umarł stres, nie będzie nabijany większy.
Unforgiving.
Tutaj niech leczy siebie. Crusader z kościanego żołdaka bardzo mało obrażenia. Niestety.
Press this advantage. Give them no quarter.
Te krwawienie, osłabienie.
Niestety Reynold dostał obrażenia, jednak obronił się przed obrażeniami krytycznymi, tak, przed, przepraszam, obrażeniami od krwotoku, tak samo jak i od osłabienia. Wybieramy łupy. Tutaj otwieramy sobie skrzynię kluczem.
As victories mount, so too will resistance.
Szafiry warte 1000 zł, onyksy 500 i popiersia, bardzo jedna z najdroższych, o ile nie najdroższych pamiątek do ulepszania naszych budowli miejskich. Tutaj odpalamy sobie pochodnie, ponieważ to był obiekt.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
Niestety znowu nasz krzyżowiec kradnie. Chytrus 1. Czy chcemy się cofać, bo cofanie zwiększa stres, ale tak cofniemy się, może uda się tego uniknąć. Tak, udało się uniknąć stresu przez cofanie, więc możemy teraz iść do przodu. Tutaj już na szczęście nic się nie stanie, a pochodnia o wiele wolniej nam gaśnie z powodu tego, że już tutaj szliśmy. I idziemy dalej przed siebie. No, niestety kradnie dzisiaj wszystko, co widzi chyba.
Glittering gold.
Nie wierzę, popiersia, jedzenie, ach, aż boli.
Devour in blood.
Ale idziemy dalej. Są głodni, a mamy jedzenie, przez co możemy go użyć. Gdybyśmy tego nie użyli, osoby dostaną stresu oraz obrażenia. Jednak my ich nakarmimy, uleczymy ich i wszystko będzie dobrze. Misja została ukończona, ponieważ już 90% sal odkryliśmy. W takim wypadku możemy jedną sobie tylko odpuścić. My mamy jeszcze łopatę, więc przejdziemy sobie, tam jest sala ze skarbem. Więc spróbujemy jeszcze tu dojść. Odpalimy sobie nasze ostatnie dwie pochodnie. Tutaj użyjemy łopaty. Jedzenia, ponieważ i tak już one się nam nie przyda. Więc nakarmimy, żeby wyleczyć i wchodzimy do ostatniej sali. Niestety nie mamy klucza, bo Reynold go ukradł wcześniej, mogliśmy sobie tę skrzynię otworzyć, tak to tylko możemy zawalczyć i zdobyć łupy z przeciwników. Tu spróbujemy oślepić tylnią linię wroga. Znaczy ogłuszyć, przepraszam, gazem oślepiającym de facto. Tutaj atakujemy kościanego żołdaka, żeby jak najszybciej takowego zabić. No, niestety ten zdąży zaatakować przed nami. To bijemy go już na spokojnie.
Spróbujemy jak najszybciej zabić go, ponieważ on... O, bardzo ładny strzał, ponieważ też może zwiększać stres naszym bohaterom, a stres zostaje nawet po misjach. Więc tego nie chcemy. No i niestety pudło. Tu rzucimy gazem, żeby zarazić, żeby dostał obrażenia co turę. Będziemy atakować raczej mocno. Bardzo ładny unik Dismasa. Reynold jest jednak gorzej, ponieważ ma tylko 5 na unik. Atakujemy metodą kościelnego obrońcy. Na szczęście jednak jest leczone po powrocie do obozu, więc to tyle dobrego. To możemy zaatakować. Niestety nie trafione. Dobijamy. Znaczy przeciwnego kusznika dobije już zaraza. I to raczej będzie już szybki koniec. Dokładnie.
Fight is the weapon that cuts on its own.
Zdobyliśmy trochę rzeczy. Taki ulepszacz dla naszych bohaterów, taki przedmiot, który będą nosić. Pochodnie kolejne złoto. Pochodnia się sama sprzeda. Możemy spróbować, nie wiem, co się stanie. Dlatego jednak nie chcemy, żeby nie ryzykować. Kończymy misję. Dostajemy 3000 złota, 4 herby oraz przedmiot. Pieniądze ze skarbów oraz pamiątki. I nawyki. Reynold. Pozytywny. Dismas. Pozytywny i Mendeville niestety negatywny. Tak samo jak Reynold, skłonność do kradzieży. Więc raczej nie będziemy chcieli jej w naszym zespole, bądź później wyleczymy ją w tutaj lazarecie.
You will know the tragic extent of my failings.
To by było na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie i jeśli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę, suba i możecie też walnąć w dzwona. Cześć!